Cześć! Próbuję rozwiązać technicznie, jak nagrywać film, żebyście widzieli i żebym sama nagrywała. Ja nagrywam zazwyczaj sama w pracowni. Dzisiaj chciałam wam się, wami się podzielić o takim bardzo ważnym procesie w malarstwie intuicyjnym. Mianowicie ja mam kursy zazwyczaj rano i wieczorem w malarstwie właśnie intuicyjnym i daję temat. Temat był, ojejku, moja magiczna, mój magiczny przedmiot, magiczny świat we mnie samej. Czyli ten temat jest rano i wieczorem i u mnie zazwyczaj tak bywa, że ja maluję temat z serca, czyli nie mogę okłamywać ludzi. On obejmuje przeszłość, przyszłość i teraźniejszość, kiedy się intuicja we mnie, przeze mnie przechodzi i inspiruje, a potem ludzie malują sami i przechodzimy proces malarstwa. I po prostu jak e, nagrywam, to często wychodzą inne motywy rano i wieczorem w samym, tym samym temacie. A tym razem był temat, e, motyw ten sam prawie. I dla mnie to było wspaniałe, dlatego właśnie nagrywam się Wam, żeby podzielić, jak intuicja, intuicja próbuje nas przekonać, żebyśmy coś zrobili ze sobą. W każdym razie pokażę Ci teraz obraz i wrócimy tutaj do tego. Ja tutaj pokazuję pierwszy obraz, który powstał rano. I jeszcze raz powtórzę, że malarstwo intuicyjne przekazuje z intuicji i dostajemy informacje od naszych um, pomocników, czy, poczekaj, po szwedzku mi przychodzi, przewodników, opiekunów, no i aniołów, albo jak my to chcemy nazwać. W każdym razie ja dostałam, malujemy e, w, po prostu z kolorami, takimi plamami i potem człowiek wędruje tymi e, papierami naokoło, żeby dowiedzieć się, gdzie, gdzie coś widać. No i ja tutaj mam właśnie, e, że malowałam to na stojącym formacie, a zostałam leżący format, bo właśnie piszę imię. Zawsze mi ludzie piszą imiona na kursie, bo ja pod koniec <laughs> te, tych trzech godzin nie wiem, jak się sama nazywam, bo jak się wchodzi w proces taki właśnie e, kreacyjny, to tam nie ma człowieka. E, jest tylko po prostu kanał samej wspaniałej energetyki i nawet nie, tam jest duchowość też. W każdym razie, wracając do obrazu, e, dostałam symbole bardzo ciekawe, bo dostałam e, jakiegoś zwierza, który w zasadzie nie, nie przychodzi do mnie w moich obrazach. Pamiętaj temat. Mój mistyczny świat, mój mistyczny przedmiot. Czyli on powstaje, wiesz, świat, czyli powstała właśnie jakaś tutaj, przyszła do mnie osobowość fantastyczna. To jest chyba, Boże, no jakiś, nie wiem, po prostu Brakuje mi, no, kozioł, kozioł to będzie takiego właśnie. Przyszedł kozioł niebieski. Niebieski kolor jest dla mnie duchowością. I przyszedł pies. Pies dla mnie jest symboliką bezpieczeństwa, oddanej miłości, przyjaźni i totalnego właśnie takiego oddania. No i przyszedł, przyszedł w kolorze czerwonym y, anioł, który, która y, właściwie też coś mi chce przekazać. W każdym razie te trzy symbole były dla mnie zaskocz- zaskoczeniem, żeby dostać kozła. Kozioł ma niesłychaną moc, no i te kolory właśnie. Czerwony kolor jest sensualności e, życia i biologii, prawda? I to może być właśnie też biologia. W każdym razie to mnie bardzo ucieszyło i kiedy wieczorem przyszła nowa grupa, zaczęłam malować, to dostaję to samo, słuchajcie. Dla mnie to był szok, dlatego że aha, czy ja jestem taki osioł, że nic nie chcę wziąć e, swojej e, tej właśnie, czekaj, wiedzy, którą mi ten obraz przekazywał. Byłam w bardzo głębokim procesie i po prostu ten proces, pomimo, wiesz, całego dnia, powtórzył się i dostałam bardzo pięknego, też niebieskiego zwierza. Tym razem przyszedł do mnie profesor o takich mądrych oczach, czyli duchowość jest e, niesłychana właśnie tutaj taka moc, moc w tych obu zwierzątkach tych przychodzi, przyszła właśnie taka moc. On jest stary, on jest mądry. Bardzo go kocham tutaj pod tym względem. Ta symbolika jest właśnie mi przechodzi, ponieważ maluje się z serca, otwartego serca, to ona jest bardzo głęboka. No i przyszło coś takiego, no nie wiem co to jest, no ale ja powiedziałam, że to będzie pies. On jest bardzo kochany. Yy, tak właśnie był bardzo, właściwie dlaczego, co on ogląda? Co on ogląda? A on ogląda wspaniałą symbolikę księgi. Księgi Mądrości. I tutaj jest znowu anioł o złotych skrzydłach, bo kolor żółty jest dla mnie w zasadzie złoty światła. No i tym razem jest na niebiesko ubrany, ale jest to właściwie też feminijne. Oni nie mają płci, te anioły, ale tutaj była właśnie bardziej taka feminijna, a tutaj jest właśnie, my mamy szwedzkie, szwedzkie słowo. Słuchajcie, w Szwecji powstało słowo on i ona i trzecie słowo, e, które się liczy, bardziej on to jest e, han, ona to jest hun, a ten trzeci to jest hen, czyli ten hen e, nie obejmuje człowieka, obejmuje obie płcie, nie można, wiesz, rozróżnić. Także bardzo często się tego używa teraz w szwedzkim języku. No i co ja chciałam więcej powiedzieć, że jeżeli malujesz ty i przychodzi do ciebie symbolika uparta tych samych rzeczy, To po prostu zapytaj się, porozmawiaj swoją intuicją i dowiedz się, co to oznacza. Dlatego, że ta symbolika, co ja Ci wspomniałam, dla mnie anioł i ten y, przewodnik jest bardzo ważny. On przyszedł tu drugi raz, ja mam z nimi kontakt, także tutaj nie ma problemu. No ale ta moc w tym zwierzu, czyli muszę uwierzyć w coś w sobie, co mi mówi, uważaj, przecież głupia nie jesteś, nie krytykuj się, wejrzyj sobie, uwierz. I ta moc w tym ciele, zobaczcie, to jest to sam, ta samo fizyczne, fizyczna moc. Bardzo to jest piękne. Ja mam ogromne trudności z, e, nazwać, akcep- jestem bardzo krytyczna dla siebie. Jeżeli jesteś krytyczny, krytyczna, to po prostu zobacz, co ci symbolika daje i co jest właściwie jest ważnego. Ten pies, on jest dla mnie bardzo ważny i on mi wskazuje na tym, że wskazuje, tutaj masz mądrość i tutaj masz miłość i oddanie jakiegoś właściwie części swojej, prawda? Także em, nagrywam się y, tobie, żebyś po prostu zrozumiał, czy zrozumiała, że kiedy się, ja tutaj wrócę znowu do tego, kiedy się rzeczywiście y, oddajemy y, takiej podróży intuicyjnej, to jest wspaniała podróż, bo dostajemy bardzo ważną łopatologię, w każdym razie w komunikacji z nami. Ja mam nadzieję, że Ci to zainspirowało i teraz spróbuję wyłączyć na nowo komputer. Do widzenia i do usłyszenia. Pa!